Właśnie ym, mnie prosiliście, żeby skomentować ten film, gdzie blondyna liże tym murzynom buty. No to właśnie wynika e, z, e, nie z jej uniżenia jakiegoś religijnego, czy, czy o, to, że ona czuje odpowiedzialność za nagle całą białą rasę, bo laski nie czują takich wyższych emocji, takich rzeczy. To wynika tylko z, z prostego zew kutangi właśnie ją ogarnął w tej chwili, a że naoglądała się tak jak wszyscy inni na świecie pornosów z gangbangami e, czarnych, to właśnie taki ma też, taką ma możliwość odtworzenia tego i no, no, no pcha się na tak, no pcha się na bolca, no co tutaj dużo wam mówić. Yy, także to, co oni tam gadają, to jest jakaś w ogóle absolutna bzdura, jakiś murzyn krzyczy coś o Biblii, że tam jacyś czarni mają białych pokonać, wszyscy słuchają jakichś ras-, rasistowskich wynurzeń w ogóle, murzyni krzyczą coś w centrum miasta o, e, o tym, że zniszczą białych, że będą im lizać buty, to się kurwa odbywa, wszyscy to kręcą i nie ma tu żadnego rasizmu, <laughs> rozumiecie? To jest, to jest okej według ludzi. No ale dobra, ja wam po prostu tylko mówię, jakie są kulisy powstania tego i na pewno ani ci murzyni nie wierzą, nie wierzą w to, co gadają, ani te e, laski wcale też nie wierzą w jakieś tam e, idee murzyńskie, tylko marzy im się wielki pitong, tak jak e, Polkom.